Hej, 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 siemaneczko. Z tej strony Borsuk, a to kolejny odcinek serii Zagrajmy w Diablo 2 Ressurected, wyzwanie Procjona No Life. Co my tu ostatnio w ogóle robiliśmy? Tu mam 7 do wszystkich, tu mam na błyski. To sobie na pewno zostawię, może coś tam lepszego wypadnie i będzie ok, ale sobie włożę może do skrzynki. Weszliśmy sobie na pustynię. Pokonaliśmy Andariel i teraz wypadałoby iść do Radamenta, do siedliska, tam w kanały, do niego. No dobra, no to co, bez zbędnego gadania może zaczniemy i pójdziemy tam. Zobaczymy, co tam dla nas mają ciekawego. Co tam tu dla nas ciekawego przygotowała giereczka na dzisiejsze podejście tutaj. Odporność na trutki, no mogą być tutaj kadawery, czy jak one tam mają, to... Wow. Jak już trafi, to... Nie jest tak źle, no trzeba uważać, ale nie jest tak źle. Dobra, tu się poprawię na szybkości, te strzały to są mi ten... Karacenóweczkę. Karacenóweczkę bym chciał. Trzeba sobie jak najszybciej ją nabyć, albo zdobyć, dropnąć, bo defy, rozumiecie? Bo ulgę mi jest niepotrzebna, bo ja i tak nie mam tutaj mojego towarzysza i nie mogę mieć. Także nie będziemy tego nawet podnosić. Lecianko sobie bym podniósł. 16 poziomik. Zaklęte błyski. 52 na błyskawice to <clears throat> myślę nic strasznego się nie powinno tutaj zadziać w tej kwestii. Ale mimo wszystko wiadomo, lepiej uważać, no bo Wiadomo. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, tutaj nasz dzielny paladyn idzie w poszukiwaniu druida i w poszukiwaniu barbarzyńcy, bo tam jakieś tam błędne komunikaty dostał i nie wie, że barbarzyńca zginął. <clears throat> Także idzie na poszukiwania i tego, i tego. My wiemy, co się z nimi zadziało, a tutaj paladyn niekoniecznie. Oho. Trzeba uważać, żeby zaraz za paladynem nie trzeba byłoby wyciągać jakichś posiłków akcji poszukiwawczej, bo to by było smutne. Nie ma tutaj przejścia, dobra, to pewnie tu na dole będzie. Tutaj mamy loot Golem. Kryształowy piecz. 5,15, duża szybkość ataku, może jak po jakieś nasycenie. Bym sobie zostawił może. Chociaż kryształowy to jest, kurde, kruchy strasznie. Może jakby to był ten długi, to może ten nie długi, tylko jak on tam długi miecz on się nazywa, albo pałasz. Dobra, mamy poziom drugi. I mamy jakiegoś ziutka z zamkniętą aurą, to może ich tu wyciągniemy. Dobra. <clears throat> No tak właśnie myślę. Kapliczka umiejętności. Broń mi się zdupcyła, no dobra, no to musimy się wrócić, bo nie mamy czym atakować za bardzo.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Dobra. Mówiłem o tym mieczyku. Długi miecz. Bo on ma bardzo dużą szybkość ataku. No. I powiem wam, że ten bym sobie nasycił. Ten mieczyk właśnie, długi miecz, ale to trzeba go najpierw znaleźć. I mamy karacenową za 14 tysięcy. Zwykła, ale 90 obrony, no to od razu bierzemy sobie. Co by tu jeszcze, co by tu jeszcze? Na razie tyle.
Witaj.
Pod nasycenie właśnie ten długi mieczyk, bardzo dużą szybkość ataku ma. No to akurat byśmy sobie podmienili. Dobra, mamy karacenówkę. Już to ładnie wygląda. Teraz mają 33% szans, że mnie trafią. No to jest różnica i to ogromna. Bije dość szybko, to akurat fajnie. Szansa na blok 7-5, więc tu się trzymamy. O, kanały poziom trzeci, ale punkt nawigacyjny trzeba znaleźć. <clears throat> Także nie. Kitek, odejdź, bo ja tutaj mam ciężkie przeprawy teraz przez kanały, także nie wchodź. 77 sztuk złota, super. Kryształowy mieczyk dobrej jakości. Tutaj to <clears throat> trzeba uważać, bo zobaczcie, jaki ostrzał tutaj straszny. Nic strasznego niby się nie powinno zadziać, bo mam dużo obrony.
Oni mają w zasadzie tylko 41%, że mnie trafią. To jest dużo, ale bez tragedii. Eteryczny, to on się zaraz zniszczy. No, to bez sensu. Kryształowy miecz jest kruchy strasznie. No wiadomo, kryształowy miecz. Tędy nie, to tu sobie dołem pójdziemy. I co? Nie ma punktu nawigacyjnego jeszcze tutaj, po tej stronie. <clears throat> Myślałem, że już tutaj będzie. Myśmy sobie oszczędzili czasu, a to o. Nie da rady. <clears throat> Nie da rady. I tutaj będzie? Pewnie tak. <clears throat> Tak jest, mamy punkt nawigacyjny. Punkty się wbijają nam ładnie. I jest gitarka ogólna. No dobra, idziemy na Radamenta. Tam to może 23 na trucizny, pewnie się po jakieś antidotum wrócimy. Żeby nic się złego nie zadziało, bo to na takiej małej ilości życia wystarczy wejść w chmurę i już, koniec. Kapliczka umiejętności, no dobra. 19%, że mnie trafią, no dobra. Spoko, to trzeba by było to wykorzystać jakoś na Radamenta. Kapliczka doświadczenia, no dobra, wolę chyba umiejętności. A, dobra, bo to jest takie coś. Myślałem, że to kapliczka odporności na trucizny. To się żeśmy nie zrozumieli delikatnie.
To się żeśmy delikatnie nie zrozumieli. <clears throat> Dobra, <clears throat> jakoś tu ładnie idziemy powoli sobie. Pierścieniowa zbroja to nie potrzebuję, ale patrzcie. I skończyła nam się kapliczka. A Radamenta jak nie było, tak nie ma. Pyk. Dobra, przed Radamentem łyczek kawki. Cały czas poszukujemy tarczy. Jakby ktoś nie wiedział, tarczy paladyńskiej. Z miejscami na klejnot. Dobra. <clears throat> O, jest Radament. To ja na niego, moi drodzy milusińscy, idę po antidotum. Żeby tu się w coś nie władować. Już ta gra mi nieraz pokazała.
Dobry wieczór.
Jak myślisz, że jesteś silny, to wcale nie jesteś.
To wielki zaszczyt, że mogę ci służyć.
No, czekam na taki, tylko bez, taki biały, żeby był. To będzie całkiem spoko. Dobra, ale idziemy po antidota.
Dobra, lecimy. Dzielny paladyn idzie mścić się za kolegów. 73 na trutki to jest ok. Po kolei tutaj sobie to tutaj niszczmy. On go leczy cały czas, cholera.
Znowu żyjemy.
Te gwiazdki też mi się źle kojarzą, wiecie dlaczego. Kanały, kurastw, te sprawy. No ten tu przyjemniaczek z tyłu mnie zamraża, ale... Księga umiejętności, dobra. Jak to bywało w Metinie, jakie kłóci dropło.
Modlę się, aby Atma spoczywała w pokoju.
Więc Atma żyje. Odpoczywała, czy modli coś takiego. Uśmiercił nam Atmę. W zapał nie możemy dać, więc damy sobie w śmiałość. Zawsze trochę więcej obrony.
Dzień dobry.
Mana wykradziona za każde trafienie. I skuteczność ataku. No nie ma nic fajnego. Ale dobra, udało się pokonać Radamenta. Kupimy sobie potioneczki, jeszcze wyjdziemy sobie na
Witaj w mym sklepie.
pustynię. Tak sobie jeszcze obadamy delikatnie. Grobowiec już zrobimy w następnym odcinku. Ja i tak robię teraz tam kilka odcinków, więc to tam gdzie przerwę nagrywanie, to tam dla was jest obojętne, dla mnie to też tam nie robi różnicy. No, lakuni przyszły z widmowym uderzeniem, ale ten miecz się szybko psuje strasznie.
Tak nie chcę za dużo teraz odcinków nagrywać na zapas, bo mówię, na dniach kupuję sobie mikrofon. No i nie chcę, żebyście tam mieli ze starym mikrofonem dużo materiałów. Więc nie nagrywam tak dużo na zapas. Po prostu tak, żeby odcinki były. A później się tam bardziej zabiorę, jak będę miał już mikrofon. I nie chcę, żeby tam właśnie za dużo tych odcinków było na starym sprzęcie. Chciałbym tak długo przeżyć, może tak powiem, tym paladynem, żeby nowa seria już się zaczęła na nowym mikrofonie. <clears throat> Wszystko zależy ode mnie. Może się to uda. Jak w jakiś głupi sposób nie zginę. Jakiś tam jeden zwój możemy sobie podnieść i zaraz mamy 17 poziom, super. Tu będzie przejście, ok, no to dobrze wiedzieć. Tabliczka doświadczenia. Weźmy ją sobie, to więcej doświadczenia będzie. Ile mamy? 72, 74, 75 i w siłkę będą lepsze obrażenia. I co, i co? Poczekajcie.
Bo tutaj cały czas te lakuni przychodzą. Dobra. I damy sobie w zapał, bo mamy skuteczność ataku. I tak myślę, będę sobie rozdawał teraz punkty. Tyle w zręczność, tak żeby mieć maksymalną szansę na blok, a reszta w siłę, no bo mamy fizyczne obrażenia, to zawsze tam jakieś lepsze obrażenia mogą się trafić. Broń to już powoli wymaga wymiany, ja zdaję sobie z tego sprawuchę. No właśnie, broń znowu mi się popsuła.
Miłego dnia życzę.
Jakbyś Faro miała jakąś broń, to bym się nie obraził. Podnasycenie co prawda nie ma, ale ma tutaj z fajnymi obrażeniami. Bo tutaj było od trucizny, więc dlatego to się tak... O, a tu będą takie czysto fizyczne. Też będzie inaczej, dobra. No fajnie by było znaleźć taką tarczę dla paladyna z miejscami na klejnot. To resy by przestały być problemem. Chodź tu. No ale wiadomo, szybkość ataku troszeczkę mniejsza będzie teraz, mimo że tu bardzo duża i tu bardzo duża. To mimo wszystko Sejmitar miał lepsze. Lepszą tą szybkość ataku, no ale... No dobra, tu widzę już grobowiec, to sobie go obadamy w następnym odcinku. To wejdę do miasta, może jeszcze coś tam zerknę. A tymczasem ja się z wami żegnam. Komentujcie, jeśli się spodobało. Łapkę w górę możesz zostawić. A ja cię zapraszam do następnych materiałów z serii Diablo 2 Ressurected na wezwaniu Procjona jak na razie.
Wielki zaszczyt, że mogę ci służyć.
Także trzymajcie się. Na razie, cześć.